Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj kilka uwag na temat tego, jak to się stało, że zostałem dilerem. Tak, że jestem dilerem. A dilerem leków oczywiście na usługach firm farmaceutycznych. Ostatnimi czasy mamy modę na różnego rodzaju healerów i ludzi, którzy oferują nam proste rozwiązania. No bo zdrowie jest oczywiście rzeczą bardzo prostą, jednowymiarową. Wystarczy jakiś suplement, jakieś odrobaczanie, jakieś, nie wiem, magnesy, medytacje, jogi, diety insulinooporności i rozwiązujemy wszystkie problemy. No cóż, potrzebujemy takich uproszczonych wizji świata i chcemy świata, który jest jasny, prosty, rozpoznawalny i w którym wszystko można rozwiązać natychmiast, ale rzeczywistość naprawdę jest złożona. Natomiast dzisiaj chciałbym powiedzieć o dealowaniu leków. Dlaczego? No, jeden z moich pacjentów pokazał mi taki materiał, który nawet omieszkałem skomentować. Otóż, otóż taka młoda pani, <clears throat> bardzo zadowolona i uśmiechnięta, mówi tak: jeżeli masz nadciśnienie, a twój lekarz nie zalecił ci zmiany stylu życia, a zapisał ci leki, to znaczy, że jest dealerem. Kurczę, proszę Państwa, no nie może być bardziej krzywdzącego i uproszczonego rozumowania. Po pierwsze, zmiana stylu życia, i to już wiemy od bardzo dawna, może skutecznie doprowadzić do odwrócenia bądź też kontroli wielu chorób, które nazywamy chorobami przewlekłymi i tak też je traktujemy, ale to wymaga zaangażowania ze strony pacjenta i przede wszystkim utrzymania tego stylu życia. Czasem jest to możliwe, czasem nie. I proszę mi wierzyć, w naszych wytycznych medycznych zmiana stylu życia, czy jeżeli chodzi o leczenie nadciśnienia, czy leczenie cukrzycy, jest wymieniona jako pierwsza klasa rekomendacji i w pewnych sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z pacjentem ze względnie niskim ryzykiem sercowo-naczyniowym, takie postępowanie traktujemy jako postępowanie z wyboru. Koniec, kropka. Druga rzecz właśnie. Są sytuacje, kiedy ryzyko sercowo-naczyniowe pacjenta jest takie, że do tej zmiany stylu życia trzeba dołożyć leczenie farmakologiczne po to, żeby w perspektywie zarówno krótko, jak i długoterminowej zmniejszać ryzyko zdarzeń sercowo-naczyniowych. I tutaj mała dygresja. Proszę Państwa, no jesteśmy śmiertelni, tak? Wszyscy kiedyś odejdziemy z tego świata, chyba że na którymś etapie za chwilę odkryjemy leki, czy też postępowanie, które spowoduje, że będziemy nieśmiertelni. Ach, to chyba byłoby jednak tragedią dla ludzkości i dla nas wszystkich, ale na tym etapie no, jest tak, że po prostu umieramy, zmierzamy do starości, zmierzamy do tego, żeby nasze życie się zakończyło. Medycyna nie jest wyjątkiem, jeżeli chodzi o różnego rodzaju branże na tym, na tym świecie. Nie mamy rozwiązań cudownych, rozwiązań, które nie mają jakichś efektów ubocznych, natomiast wszystko tak naprawdę w postępowaniu w chorobach przewlekłych, podkreślam, sprowadza się do balansowania korzyści i zysków. I u pewnych pacjentów Kiedy to ryzyko sercowo-naczyniowe jest wysokie, bo już mają rozpoznaną miażdżycę, na przykład dodatkowo palą, mają otyłość, mają niekontrolowane nadciśnienie. Wdrożenie farmakoterapii łącznie ze zmianem, ze zmianą stylu życia i utrzymanie tego, tych zmian stylu życia mają kluczowe znaczenie dla zmniejszenia śmiertelności i powikłań tych pacjentów, jeszcze raz w perspektywie krótko- i długoterminowej. Trzecia rzecz, która doprowadza mnie do szału. Jak słucham takich właśnie piewców praw objawionych styl życia. Kurczę, do cholery jasnej, nie będę tego wypikiwać. Nie wiem, niech ci ludzie pójdą kiedykolwiek do przychodni i zobaczą prawdziwych pacjentów. Prawdziwych ludzi, którzy nie mają czasu na to, żeby chwilę poddać refleksji swoje życie. Dlaczego? Bo są tak zapracowani, bo z różnych powodów i życiowych, i ekonomicznych, rodzinnych pracują od rana do nocy, nie mają czasu na zmianę stylu życia. Często też ich nie stać na to, żeby wdrożyć zmiany stylu życia związane z dietą. Mam pacjentów, którzy nie mają nawet pięciu minut czasu dla siebie, bo są ciągle zaganiani, zabiegani, pracują w toksycznym środowisku, jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, są pod tak stałym, przewlekłym napięciem, że wyrwanie się z tego jest trudne, niemożliwe. Są też ludzie, którzy nie mają zasobów, żeby sobie poradzić ze zmianą stylu życia. Dla wielu ludzi to, co nazywamy niezdrowym stylem życia, jest tak naprawdę jedynym sposobem dostępnym dla nich na relaks, na odprężenie się. No spójrzmy na przykład na palenie, tak? Dla wielu ludzi palenie to jest tak naprawdę ćwiczenie oddechowe, które powoduje, że ci ludzie się relaksują. Naprawdę trafia mnie, jak słucham takich ludzi z takimi prostymi wizami. No tak, dlaczego ci lekarz nie zmienia stylu życia? A to jest dealer, że ci daje leki. Zapraszam ciebie. Przyjdź i zobacz prawdziwych pacjentów. Zobacz prawdziwych ludzi, którzy cierpią, którzy mają tyle pieniędzy na przeżycie, że dla nich myślenie o zdrowej diecie, karnecie na siłowni jest czymś po prostu nieosiągalnym i niemożliwym. To są ludzie, którzy pracują często po dwanaście czternaście godzin. Są tak wykończeni psychicznie i fizycznie, że dla nich właśnie leki są jedynym sposobem na to, żeby kontrolować ciśnienie, kontrolować choroby przewlekłe i żeby przeżyć. Więc bardzo proszę, nie ulegajmy fundamentalistom po obu stronach barykady, bo ci fundamentaliści są zarówno po stronie helfistów, którzy są przeciwko medycynie allopatycznej, i są po stronie ludzi, którzy są tylko i wyłącznie za medycyną allopatyczną. Nie, jest jedna medycyna, jest medycyna umysłu i ciała i często jest tak, że ja jako lekarz widzę, że mój pacjent jest osobą, która po prostu nie może sobie z różnych powodów pozwolić na zmianę stylu życia. Mam wam opowiadać historię o pracach, o tym, jak ludzie muszą pracować po nocach i nie mają innych możliwości? <clears throat> Skończmy już ten wątek, trochę się niepotrzebnie um, podekscytowałem, ale naprawdę doprowadza mnie to do, do pasji. Proszę nie wmawiać, proszę nie słuchać ludzi, którzy uważają, że my jako lekarze dealujemy tylko leki. Nie. Słuchajcie, zmiana stylu życia jest czymś trudnym. To jest praca, to wymaga czasu, to wymaga komfortu, żeby ten czas mieć i wymaga też takiego komfortu, żeby mieć zasoby, przy pomocy których możemy zmienić swój styl życia i go utrwalić. To nie zawsze jest łatwe, nie zawsze jest możliwe i leki mogą być jedyną rzeczą, która pacjentom pomoże. Kolejna sprawa. Słuchajcie, pracuję już jako lekarz trochę i powiem szczerze, naprawdę, może na rękach, no może na palcach kilku rąk policzyłbym w swoim życiu pacjentów, którzy byli przekonani o tym, że styl życia nie ma znaczenia dla ich zdrowia. Palenie papierosów nie szkodzi. Słuchajcie, ludzie sobie zdają z tego sprawę, że jest coś takiego jak styl życia, który sprzyja zdrowiu i styl życia, który temu zdrowiu nie sprzyja. No właśnie, zmiana tego stylu życia, proszę Państwa, wcale nie jest łatwa. Często jest tak, że te zachowania, które nie sprzyjają zdrowiu, są sposobem na radzenie sobie ze stresem. Poza tym my też zaniedbujemy w naszej codziennej praktyce, może nie tyle praktyce, bo to nie chciałbym zawężać tego pola tylko i wyłącznie do roli zadań lekarza, ale także zawężamy w naszym myśleniu o zdrowiu trochę ten temat do wymiaru czysto jakby indywidualnych zachowań na poziomie takim mentalnym, emocjonalnym i, i, i właśnie fizycznym. Natomiast zdrowie to coś więcej. Tracimy, proszę Państwa, ten taki kontekst szerszy, kontekst społeczny, czy nawet geopolityczny. Proszę Państwa, jeżeli ja mam pacjenta, który ma totalnie niską emeryturę, tak, albo totalnie niską rentę i tak naprawdę nie funkcjonuje, tylko wegetuje i jest dodatkowo bombardowany różnego rodzaju informacjami dotyczącymi sytuacji na Ukrainie, w Europie, informacjami dotyczącymi, nie wiem, dziury budżetowej i tak dalej. Do tego ma jeszcze swoją rodzinę, która też się mierzy z różnego rodzaju wyzwaniami. Proszę Państwa, to są tak gigantyczne obciążenia, to są tak gigantyczne wyzwania, które powodują, że, że, że ci ludzie żyją w ciągłym napięciu, w ciągłym stresie i ten mechanizm też powoduje to, że na przykład jest niewyrównana cukrzyca, czy że jest podniesione ciśnienie tętnicze. I dla tych pacjentów tak naprawdę jedynym sposobem są leki. Więc bardzo proszę, nie słuchajcie takich ludzi, którzy uśmiechnięci, radośni, bardzo młodzi, w podskokach wyskakują i mówią: ach, ci lekarze, jeżeli nie porozmawiają ze tobą o zmianie stylu życia, to znaczy, że są, a przepisują ci leki, to znaczy, że są dealerami. To są po prostu ludzie, którzy w życiu nie widzieli prawdziwych pacjentów na swoje oczy. A jeżeli uważają, że mają rozwiązania, to wiecie co? Jest jedna rzecz. cztery i pół miliarda ludzi na świecie, cztery i pół miliarda ludzi nie ma zapewnionej nawet podstawowej opieki zdrowotnej, która byłaby finansowana w jakikolwiek sposób przez państwo czy przez ubezpieczycieli. Muszą płacić za taką opiekę z własnej kieszeni. Bardzo proszę, mogą pomagać tym ludziom. Kończąc, pamiętajcie proszę, nie ulegajmy fundamentalistom po żadnej ze stron. Zdrowie jest tematem bardzo złożonym, wielowymiarowym i musimy bardzo sensownie, ostrożnie rozważyć każdą sytuację. Leki nie są chemią, leki nie są trucizną. Leki są po prostu sposobem, który pozwala nam na kontrolowanie przebiegu chorób, czasami odwracanie tych chorób, czasami po prostu kontrolowanie tych chorób. A medycyna tak się składa, no najlepsza jest jednak w przypadkach ostrych, kiedy na przykład ratujemy pacjentowi życie, kiedy ma zawał mięśnia sercowego. I pamiętajcie, zmiana stylu życia zawsze powinna iść w parze z jakąkolwiek formą farmakoterapii, ale nie zawsze jest to możliwe. Pozdrawiam Was. Dobrego dnia. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do mojej bezpłatnej grupy na Telegramie, gdzie co pewien czas dzieje, dzielę się z Państwem e, takimi nowościami, jeżeli chodzi o leczenie i farmakologiczne, i niefarmakologiczne chorób układu krążenia. Pozdrawiam serdecznie, dobrego dnia. Szerzcie tą wiadomość, niech, niech idzie w świat. Nie ulegajmy fundamentalistom z żadnej ze stron. Pozdrawiam.